Jestem w kontakcie z prezesem Związku Dziennikarzy Polskich i chciałbym Państwu powiedzieć, że ta lista jest bardzo długa. Ja bym miał taką propozycję. Na uroczystościach państwowych robi się tak zwany apel poległych. Nie tak zwany. To jest apel poległych i ja odnoszę się do niego z szacunkiem. Ale my zróbmy dzisiaj w tym wypadku akurat apel wyrzuconych. Nie będę wyczytywał 128 nazwisk. Wybrałem tylko te, które rzeczywiście są, no jak to po drodze z nami. Proszę Państwa, jak wyczytam już nazwisko i powiem, kto nim jest, to prosiłbym bardzo, żebyście krzyknęli wracaj. Pierwszym człowiekiem, proszę Państwa, którego wyczytam, jest Marcin Zaborski, prowadzący programy w Polskim Radiu i TVP Historia. Odsunięty od prowadzenia programu Salon Polityczny Trójki i TVP Cafe. Marcin Zaborski, wracaj! Pan Bogdan Ulka, TVP Wiadomości, program pierwszy, wszystkim znany, zwolniony dyscyplinarnie. Bogdan Ulka!
Wracaj!
<laughs> Kamila Terpiał, reporterka programu pierwszego, usunięta, zwolniona dyscyplinarnie. Kamila Terpiał.
Wracaj!
Iwona Radziszewska, TVP Info, portal, dziennikarka. Iwona Radziszewska.
Wracaj!
Paweł Radziszewski, dyrektor TVP Info, zwolniony dyscyplinarnie. Paweł Radziszewski.
Wracaj!
Diana Rudnik, TVP Wiadomości, odeszła na własną prośbę. Diana Rudnik.
Wracaj!
Przemysław Szubartowicz, program <clears throat> pierwszy Radia Polskiego, publicysta Przemysław Szubartowicz.
Wracaj!
Jacek Tacik, zwolniony dyscyplinarnie, program pierwszy Wiadomości, reporter Jacek Tacik.
Wracaj!
Skracam. Piotr Maślak, Info, prezenter Piotr Maślak.
Wracaj!
Katarzyna Nazarewicz, TVP1, zastępca kierownika redakcji Rozrywki, Kultury i Widowisk. Katarzyna Nazarewicz.
Wracaj!
Piotr Kraśko. No przecież nie będę mówił, kim jest. Piotrek Kraśko.
Wracaj!
Milena Kruszewska, reporterka TVP1 Wiadomości, zwolniona dyscyplinarnie. Milena Kruszniewska, przepraszam.
Wracaj!
Jarosław Kulczycki, TVP Info, prezenter. Jarosław Kulczycki.
Wracaj!
Hanna Lis, Panorama TVP2, prezenterka. Hanna Lis.
Wracaj!
Zróbmy przerwę. Przerwę. O, ho, ho, ho. Proszę Państwa, i wmawia się wam, że ta narodowa, nie, że ta publiczna, co teraz niby jest, choć pod panowaniem jednego ministra. Proszę sobie wyobrazić, jaka to jest w ogóle sytuacja dla dziennikarza, który przeprowadza na przykład w tej chwili rozmowę z przedstawicielem rządu. Przecież on przeprowadza w tej chwili rozmowę ze swoim pracodawcą. Przecież to jest jakiś skandal, hańba i w ogóle coś nieznane w żadnych dziennikarskich standardach. Robić wywiad ze swoim pracodawcą, który jak będzie niezadowolony z wywiadu, to powie do zwolnienia? Przecież to jest hańba. Proszę Państwa, hańba! Krzyczymy! Hańba! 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 Janek wylicza długą listę i tak długo czekałem, kiedy powie o naszej, o Legniczance, o Beacie Tadli. Tutaj zaczynała w katolickim radio. Potem kariera jej się tak potoczyła, że trafiła do Warszawy. No i co? I oczywiście padła jedną z pierwszych ofiar totalnej, bezczelnej czystki w telewizji Jacka Kurskiego. W telewizji realizowanej pod hasłem ciemny lud to kupi. Może i ciemny lud to kupi, ale nie wszyscy. Janek, możesz kontynuować.
TVPis kłamie, ale nas nie załamie. TVPis kłamie, ale nas nie załamie.
Ja o czymś zapomniałem. Beata Tadla! Beata Tadla!
Wracaj!
Beata Tadla!
Wracaj!
O, i teraz było dobrze.
Proszę Państwa, redaktor, dyrektor programu pierwszego, słynny dyrektor, który co godzinę grał hymn narodowy w ramach protestu. Kamil Dąbrowa! Justyna Dobrosz-Oracz!
Wracaj!
Tadeusz Dorosik, Historia TVP, dyrektor Tadeusz Doroszuk.
Wracaj!
No i Kamil Dziubka, Wiadomości, reporter Kamil Dziubka.
Wracaj!
Janku!
Będziemy już kończyć, proszę Państwa, ostatnia strona. Ostatnia.